Witam Cię w 13. dniu naszego wyzwania medytacyjnego Chopra Center. Według Davida Simona, wspaniałego przyjaciela Deepaka Chopry oraz współtwórcy Chopra Center for Wellbeing, obfitość to stan umysłu, kiedy jesteś przekonany, że z natury jesteś kreatywny. Dostrzegasz to, że wszechświat jest obfitością, jest obfity i że jesteś wyrazem wszechświata. Jeśli zaakceptujesz ideę nieograniczonego, obfitego wszechświata, uwolnisz pragnienie zarządzania okolicznościami i uwolnisz fałszywe iluzje odnośnie zaspokojenia swoich pragnień. To jest esencja prawa odłączenia, oderwania, puszczania, uwalniania. Prawo odłączenia uczy nas koncentracji naszej uwagi na tym, co pragniemy, podejmowania właściwych kroków, aby realizować swoje marzenia. To umożliwia odnalezienie poczucia bezpieczeństwa w mądrości niepewności poprzez puszczenie wszelkich oczekiwań co do ostatecznego wyniku. To jest ważnym krokiem do osiągnięcia naszych celów. Pomyśl trochę o chwilach, kiedy próbowałeś sobie przypomnieć jakieś imię bez powodzenia. Ostatecznie, po usilnych staraniach, odpuszczałeś sobie ten wysiłek, a wówczas po jakimś czasie imię pojawiło się na ekranie Twojej świadomości. W ten sam sposób oddanie Twoich pragnień do łona wszelkiej kreacji bez przywiązania do rezultatów, ono ostatecznie spełni Twoje pragnienia.
W świecie fizycznym postrzegamy określone granice, takie jak czas, przestrzeń i możliwości. W świecie duchowym nie ma takich granic. Możliwości są nieograniczone i nie ma ani czasu, ani przestrzeni. To, co istnieje, to czysta możliwość, czysty potencjał, który aktywujesz poprzez myśli, przekonania i intencje. Obfitość wypływa z tego nieograniczonego źródła, dlatego też uwolnij wszelkie nieograniczające myśli. Odwołaj się bezpośrednio do źródła, które jest wewnątrz ciebie i ustanów swoje intencje. Dzisiaj praktykujemy prawo odpuszczania, odłączania i uwalniania. Odpuść wszystkie oczekiwania co do określonych rezultatów. Pozwalaj każdemu i wszystkiemu na ich wolność, aby byli dokładnie takimi, jakimi są. Zaakceptuj niepewność i bądź świadkiem rozwiązań i możliwości, które spontanicznie się z tego wyłaniają. Następnie wkrocz do pola wszelkiej możliwości, będąc otwartym na jego nieograniczoną ilość możliwości, możliwych wyborów i rozwiązań. Przygotowując się do medytacji, daj sobie czas na skupienie się na dzisiejszej centrującej myśli. W miarę jak puszczam swoją potrzebę zarządzania i kontrolowania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfitość i obfite dobra. W miarę jak puszczam swoją potrzebę zarządzania i kontrolowania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfitość i obfite dobra.
W miarę jak puszczam swoją potrzebę zarządzania i kontrolowania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfitość i obfite dobra. Zacznijmy. Proszę znajdź wygodną pozycję, umieszczając ręce na udach. Delikatnie zamknij oczy i w tym momencie wejdź do swojego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z Wyższym Ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie rozluźniać się coraz bardziej. Poczuj się bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Łagodnie wprowadzając mantrę z sanskrytu na prawo odpuszczania, puszczania i uwalniania. Powtarzaj mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku i z łatwością. Om Anandan Namah. Om Anandan Namah. Om Anandan Namah. Moje działania są wolne od oczekiwanych rezultatów. Om Anandan Namah. Om Anandan Namah. Jeśli w jakikolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałas z otoczenia, nie przejmuj się. Po prostu intencją powróć do mentalnego powtarzania mantry. Om Anandan Namah. Om Anandan Namah. Om Anandan Nama. Om Anandan Nama. Om Anandan Nama. Powtarzaj mentalnie, a ja czuwam nad czasem. Om Anandan Nama. Om Anandan Nama. Om Anandan Nama.
Już czas uwolnić mantrę mentalnie. Proszę, wróć ze świadomością do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dziękuję Ci za dzisiejszą naszą medytację. W ciągu dnia pamiętaj o naszej dzisiejszej centrującej myśli. W miarę jak puszczam swoją potrzebę zarządzania i kontrolowania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfitość i obfite dobra. Namaste.